Witam bardzo serdecznie. Ultra makro smartfonem. I tu Was zaskoczę. Obiekt fotografowany został odnaleziony po zimie na parapecie. Tak, to martwa pszczółka. A na zdjęciu wyglądała całkiem interesująco. Dobrane żywe kwiatki oraz makro soczewka, którą możemy zamontować na smartfona. Bardzo prosta w instalacji. Wystarczy zaczepić z tyłu na naszym smartfonie, na aparacie głównym, niekoniecznie na aparacie makro. Choć na makro wydaje mi się, że lepiej łapie ostrość. No to co? Bierzemy naszą modelkę, ustawiamy ją na kwiatku i próbujemy robić zdjęcia. Warto mieć dobre doświetlenie. No i jak? Pierwsze próby z ręki próbujemy łapać ostrość, robić zdjęcie. Niestety jest to dosyć niewygodne, ponieważ jest to mocny zoom i każde drgnięcie ręki jest oddawane na zdjęciu, na przykład na tym. Dlatego zalecam do tej czynności statyw. Niewielki, mały statyw. Mamy wtedy pewność, że jest to wszystko stabilne i nie drga. No i jakie zdjęcia dzięki temu nam wychodzą? A oto takie zbliżenie na twarz. Również możemy podziwiać piękno naturalne kwiatka tulipana albo taki z boku ujęcie. Zatem pamiętajmy, jak na parapecie odnajdziemy jakieś żyjątko już nieżyjące, to możemy z tego uczynić gwiazdę, po prostu gwiazdę fotografii. Polecam.